Należę do koła naukowego o nazwie Grupa NET. Na tym kole zajmujemy się technologiami informacyjnymi.
Studenci, jak również i wykładowcy są bardzo otwarci na różne pytania, pomoc wszelaką.
Interesuje mnie komputery, interesuje mnie informatyka, przepływ danych, globalna sieć.
Bierzemy udział w zajęciach z programowania.
Uważam, że kierunek, który wybrałem, informatyka i ekonometria, dobrze rozwija moje umiejętności, dobrze przygotowuje mnie do pracy.
Studiuję tutaj dlatego, że mogę właśnie połączyć te zainteresowania, czyli informatykę z biznesem.
Otrzymałem tutaj wiele certyfikatów, które pozwoliły mi na moją przyszłą pracę zawodową. Obecnie pracuję w dużej norweskiej firmie.